Ale w pewnym momencie życia zmieniłaś jednak kierunek zawodowy i skręciłaś się <laughs> na instruktora nauki jazdy. Skąd taki wybór?
Y, Wiesz co, to jest ogólnie tak, że y, y, chyba od zawsze miałam mega mocną zajawkę w ogóle na przemieszczanie się, tak?
Mhm.
Uwielbiałam jeździć. Y, I w sumie nie robiło mi to różnicy, czy będę siedzieć jako kierowca, czy jako pasażer, bo w ogóle lubiłam przemieszczać się, podróżować.
Nie wysiedzisz w domu, lubisz zwiedzać?
Nie, nie, ja lubię, lubię po prostu jeździć. I na przykład prosty przykład jest taki, że wyjazd chociażby na urlop nie jest dla mnie jakimś, nie wiem, niektórzy przeraża to, że muszą jechać pięćset kilometrów czy siedemset kilometrów.
Mhm, jeździć.
Ja mówię, pfu, pięćset kilometrów.
Dla ciebie to jest frajda, że możesz prowadzić samochód, chociaż, aha.
Dla mnie to jest po prostu frajda, zabawa, tak, tak. Nawet mogę siedzieć albo siedzieć obok, tak?
Mhm.
Jechać, po prostu jechać. Ja lubię przemieszczać, zmieniać mi się, jak mi się zmienia otoczenie, to jest genialne po prostu.
Mhm.
Ja się śmieję, że mój mąż nawet czasami mówi, że w moich żyłach płynie, e, płyną oktany zamiast krwi. I, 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 tak to, i tak to po prostu chyba jest, nie?
<laughs> Dobre!
Że <laughs> tak, tak, tak.
Motto życiowe Basi. W moich żyłach płyną oktany zamiast krwi.
Zapach benzyny jest po prostu świetny.
<laughs>